Jest takie powiedzenie. Dzisiaj to... Tu trzeba pamiętać, że na drodze w prawo, na drodze w prawo, na drodze w prawo, w prawo i w lewo. Drugie.
W lewo, prawo.
W lewo jest oznaczone.
Dobra, myślę, że lecę.
To lecę.
Biały nocą, cisza wisi, piach pod kołami się unosi, las woła mnie, ścieżki splątane, nosor krzyczy, drewno spróchniałe. Enduro, enduro, serce bije w dół i w górę, adrenalina żyje, wbiera mnie, skały wołają tam dusze, wolne się odnajdują.
O kurwa. Moje opony nie istnieją.
Korzenie w ziemi, opony tańczą, krzyk wiatru w uszach, oczy płoną.
Fajny warun. Trochę nie mam opony.
Czujesz to życie, drewno spróchniałe, błoto na twarzy, strach z ziemi, upadki, wzloty, każdy dzień zmienia. Czy to jest gra, czy życie bez kole? Nosor krzyczy, drewno spróchniałe. Enduro, enduro, enduro. Serce bije w dół i w górę, adrenalina żyje, zbiera miecz, skały wołają tam dusze, wolne się odnajdują.
Ło. Kogoś puścić?
Korzenie w ziemi, opony tańczą, krzyk wiatru w uszach, oczy płoną.
Spoko.
Nie ma granic, tylko przepaść w dole. Czujesz to życie, czujesz swą wolę. Błoto na twarzy, strach z ziemi, upadki, wzloty, każdy dzień zmienia. Czy to jest gra, czy życie bez kole? Czujesz to życie, czujesz swą wolę. Enduro, Enduro, serce bije w dół i w górę, adrenalina żyje, wbiera wiek, skały wołają.
Dawaj, dawaj.
Tam dusze wolne się odnajdują.
Uh. Sytuacja jest następująca, że jadę do góry na eko, a zjeżdżam na buście. Ale nie wszyscy tak robią.
Wjeżdżamy na Słoneczną. No. I tam już wszystko na dół, nie? No.
Tu jakoś logistycznie to jest... E, coś muszę wiedzieć? Czy po prostu jadę? Dobra. O, o. Koniec? Dobra. Jak tam, co tam?
Glebka jakaś była.
Ale poważna?
Na tej drugiej ściance przed szutrem.
No.
No to już nie wiem, co ja tam zrobiłam.
No takie wy...
Coś mi wbiło.
Wyłącz kamerkę.
wywalające. Nie no, nagrywam was. <laughs> Tutaj
Ale Maja rozbiła, zobacz.
cała historia. O! E, masz to wymienne ze sobą?
Nie mam.
Oj.
Jak się gdzieś zatrzymam, to sorry.
Spoko. Ja tam nie mam napiny dziś w ogóle.
Jechaliście to szczytem?
Jadę, aby przeżyć. Co, co?
Jechałeś to szczytem? Jechałeś to szczytem, no?
To? Właśnie nie jechaliśmy tego. Nie, bo to jest ta tajemna, jakaś nowa.
No.
Eee. Maja, nie jedź jeszcze! Nie jedź, Maja! Nie włączyłem strawy. Wracam.
Widniały nocą, cisza wisi, piach pod kołami się unosi. Raz woła mnie ścieżki splątane, Mosor krzyczy, drewno spróchniałe. Enduro, enduro, serce bije w dół i w górę. Adrenalina żyje, w Bielawie skały wołają tam dusze, wolne się odnajdują.
Nie ściąga.
Korzenie w ziemi, opony tańczą, krzyk wiatru w uszach, oczy płoną. Nie ma granic, tylko przepaść w dole.
Tak jest.
Czujesz to życie, drewno spróchniałe.
Tak.
Błoto na twarzy, w ustach smak ziemi, upadki, wzloty, każdy dzień zmienia.
Bagno.
Czy to jest gra, czy życie bezkonne? Nosor krzyczy, drewno spróchniałe.
Rubik.
Enduro, enduro, enduro. Serce bije w dół i w górę. Adrenalina żyje, zbiera miecz, skały wołają tam dusze, wolne się odnajdują.
Ło. Dobra.
Korzenie w ziemi, opony tańczą, krzyk wiatru w uszach, oczy płoną. Nie ma granic, tylko przepaść w dole.
Uwaga.
Czujesz to życie, czujesz swą wolę. Błoto na twarzy, ustach smak ziemi, upadki, wzloty, każdy dzień zmienia. Czy to jest gra, czy życie bezkonne? Czujesz to życie, czujesz swą wolę.
Ojej. To ściąga.
Enduro, enduro, serce bije w dół i w górę.
Ja pierdolę.
Adrenalina żyje, w Bielawie skały wołają tam dusze, wolne się odnajdują.
<laughs> Uh!
Ale przeżyli.
<laughs> O kurde. No to teraz w tym warunie ten końcówka była
Ale czas się liczy gdzieś podobno wcześniej.
mocno.
Ale wypadł tutaj na ulicę, fakt, też się miałem cykora, kurwa.
No, no, no.
Jeszcze wcześniej.
No co?
Ło. Jest dobrze. Zjazd bez gleby. To dobry zjazd. O. No właśnie. To tak. Ło. Ło. North Shore krzyczy, drewno spróchniałe. Okej. No mogę jechać. O, jeszcze, jeszcze ciekawostki.
To wypych. pięć minut wypychu.
Kurde, pięć się tu podjeżdżało.
A co to tu się nazbierało? To co, popisane czasy?
No.
Idziemy na u ognicho?
No ja bym rower chyba ogarnęła sobie już było z głowy.
W sumie ja chyba też.
Co to ja dwie sekundy?
No to ja też.
Documentation.
Na te warunki, które były, otrzymuje Maja Travel.
Muzyka, jak on mówi.
Drugie, drugie, zapraszamy, uwaga, uwaga. Gdzie jest drugie? Tu jest drugie, tu jest drugie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak, miodzik, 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 miodzik jest od, z pasieki.
Pasieki.
Od pszczółek tutaj, od Janka, od Janka P W.
Kubeczek elegancki, górski.
Tak. Zapraszamy Zuzię Nosal, no na pierwsze miejsce. Na ten top, na ten top to wchodzi, no. No. Czas, czas też był dobry. No. Brawo. Od Jano P W, Jano P W, z pasieka pod lasem, to są nagrody. Ale nie tylko, bo ta opona jest sponsorowana przez Tracecraft. No ale zobaczycie, zobaczymy, zobaczymy, no.
Brawo!